Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się obliczeniami związanymi z prawem stałości składu związku chemicznego. Niedawno poznaliście to prawo na lekcji. Prawo to dotyczy generalnie wzoru chemicznego, jego składu. Mówi o tym, że dany związek chemiczny ma swój określony wzór, który to wzór pokazuje nam określone ilości poszczególnych pierwiastków w tym wzorze, prawda? Więc na przykład, jeżeli mamy SiO2, czyli tlenek krzemu 4, jest to podstawowy składnik piasku. Na pewno każdy z Was kiedyś bawił się w piasku, więc właśnie tlenek krzemu 4 jest podstawowym składnikiem piasku. Ma on określony skład. W skład cząsteczki tego związku wchodzi jeden atom krzemu i dwa atomy tlenu. I w związku z tym my możemy o tym związku, o tej cząsteczce coś więcej powiedzieć. Możemy dokonywać różnych obliczeń. Możemy na przykład sprawdzić, jaka jest masa krzemu w tym związku, jaka jest masa tlenu w tym związku. Czyli możemy obliczyć nawet całą łączną masę tego związku chemicznego. Czyli możemy obliczyć na przykład masę cząsteczkową, tak? Możemy obliczyć, co jeszcze możemy obliczyć? Możemy obliczyć, jaki procent tej masy stanowi krzem, czyli procentowy udział krzemu i procentowy udział tlenu w tym związku, tak? Oczywiście nie jesteśmy w stanie tutaj nagle wymyślać, ile waży krzem, ile waży tlen. Korzystamy z układu okresowego pierwiastków chemicznych, gdzie masy poszczególnych pierwiastków są podane w układzie okresowym, więc możemy zawsze sprawdzić, ile waży jeden atom krzemu, ile waży jeden atom tlenu i będziemy te informacje oczywiście wykorzystywać. Co jeszcze możemy obliczyć? Możemy jeszcze obliczyć stosunek masy krzemu do tlenu lub odwrotnie, tlenu do krzemu. Nie ma tutaj to znaczenia. No więc zacznijmy od naszego pierwszego wyzwania. Musimy obliczyć masę cząsteczkową tego tlenku. Proszę bardzo. Widzimy tu jeden atom krzemu, prawda? Ile waży jeden atom krzemu? Proszę bardzo, 28 unitów. Już mamy masę krzemu, tak? 28 unitów. Tutaj widzimy dwa atomy tlenu, tak? Czyli masę jednego tlenu musimy pomnożyć razy 2. Czyli masa naszego tlenu to będzie 2 razy, i teraz uwaga, uwaga, tlen waży 16 unitów, czyli 2 razy 16 unitów, co daje nam 32 unity. Ok, mamy policzoną masę krzemu i masę tlenu w tym związku chemicznym. Teraz możemy obliczyć masę całej cząsteczki. Proszę bardzo, nasz pierwszy punkt. Masa cząsteczkowa, tak? Masa tej cząsteczki równa się 28 unitów plus te 32 unity. I daje nam to 60 unitów. Jeżeli mamy już 60 unitów, masę całej cząsteczki, to przecież spokojnie możemy powiedzieć, czy też obliczyć, jaki procent w tej masie stanowi krzem, a jaki procent stanowi tlen. Proszę bardzo. Skoro nasze 60 unitów to jest 100%, prawda? To na przykład 28 unitów to jest x procent. I teraz robimy sobie krzyż, tak? Taką, to jest proporcja. Proporcje są bardzo często wykorzystywane w chemii. I robimy na krzyż, mnożymy na krzyż. To mnożymy i to mnożymy. I wychodzi nam takie równanie. Proszę bardzo, że 60 razy x równa się 28 razy 100, czyli 28 i jeszcze 2 zera, czyli 2800. Teraz chcemy się pozbyć tej 60, bo chcemy obliczyć x. No to dzielimy obydwie strony przez 60. Pamiętajcie, że zawsze można obydwie strony podzielić przez to samo, pomnożyć przez to samo. I nasz x wychodzi, jak sobie obliczycie na kalkulatorze, wychodzi 46,7%. I już mamy procentowy udział krzemu w naszej cząsteczce, prawda? Jeżeli chcemy obliczyć procentowy udział tlenu, to możemy zastosować również proporcje, czyli obliczyć to w ten sam sposób. Albo skoro już wiemy, że 46,7% stanowi krzem, no a całość to jest 100%, czyli procentowy udział tlenu będzie równy 100% minus nasze 46,7%, czyli to będzie 3%. I mamy policzony procentowy udział obydwu pierwiastków w tym związku. Zostało nam jeszcze trzecie wyzwanie, a mianowicie stosunek masy krzemu do tlenu. Ja może użyję tutaj troszkę innego koloru, żeby urozmaicić kolorystycznie moją kartkę. No to bierzmy się do pracy. Stosunek masy krzemu do tlenu, czyli masa Si do masy tlenu. Ileż to się równa? Masa tlenu w naszym związku to 28 unitów, prawda? A masa tlenu to 32 unity. Czyli wystarczy poskracać. Od razu tutaj skrócą nam się unity, tak? Unity nam się skrócą. No i teraz 28 do 32. Można oczywiście sobie skrócić to od razu, jeżeli znamy najszybsze rozwiązanie, albo można zrobić to po kolei, na przykład podzielić na 2. Czyli jeżeli to podzielimy na 2, to będzie 14, jeżeli to na 2, to będzie 16. Widzimy, że jeszcze możemy podzielić, prawda? Więc jeszcze podzielimy na 2, to tutaj zostanie nam 7, a tutaj zostanie nam 8. No i teraz już nie możemy podzielić tak, żeby wyszły liczby całkowite. To są już ostateczne liczby całkowite, które nam wychodzą, czyli stosunek masy krzemu do tlenu w tym związku wynosi 7 do 8. I my te 7 do 8, tak, możemy przedstawić również w taki sposób. 7 do 8. I to jest właśnie stosunek masy krzemu do tlenu. <clears throat> Oczywiście analogicznie stosunek tlenu do krzemu będzie 8 do 7. Czyli z prawa stałości składu związku chemicznego wynikają pewne prawidłowości, które mogą być wykorzystane w obliczeniach. I tutaj mieliśmy podany konkretny związek chemiczny o konkretnym składzie, ale to, co obliczaliśmy tu, przydaje się do obliczeń jakiegoś tajemniczego związku chemicznego, którego nie znamy dokładnie, ale na podstawie pewnych danych możemy dojść do tego, jaki to jest związek chemiczny. I teraz sobie zrobimy takie zadanie pierwsze. Ja to tutaj może podłożę, bo strasznie przebija. Tak, zadanie pierwsze. Nasze zadanie pierwsze jest następujące. Uwaga. W pewnym siarczku żelaza, stosunek masy żelaza do siarki równa się 7 do 6. I mamy ustalić wzór i nazwę. Co robimy? Co robimy? O, zmieniamy mazak najpierw. <laughs> Co robimy? Otóż możemy sobie wzór naszego siarczku przedstawić przy pomocy takich niewiadomych jak x i y. Czyli na przykład wiemy, że w skład siarczku wchodzi żelazo i wchodzi siarka, ale nie wiemy, ile jest żelaza i ile jest siarki. Tak? Tego nie wiemy. Ale wiemy w takim razie, że jeżeli tu mamy x atomów żelaza, to znaczy, że masa żelaza w tym związku równa się x razy masa jednego atomu. Sprawdźmy, ile waży żelazo. W przybliżeniu 56 unitów, czyli masa naszego żelaza równa się 56 unitów, tak, razy x. I to samo możemy powiedzieć o naszej siarce, tak? Nie wiemy dokładnie, ile jest tych siarek, jest ich y, tak? Y atomów siarki, ale wiemy, ile waży jedna siarka, prawda? Więc masa siarki, ja tu może oddzielę, bo troszeczkę się tu zmieszało, masa siarki równa się 32 unity razy Y. I popatrzcie, w zadaniu, w treści zadania mamy napisane, że stosunek masy żelaza do masy siarki równa się 7 do 6, więc możemy zrobić bardzo ładne równanie, a mianowicie, że 56 unitów razy x do 32 unitów razy y, tak, równa się 7 do 6. I teraz co robimy? Otóż, po pierwsze, jeżeli możemy cokolwiek skracać, to to skracamy. W naszym przypadku 56 i 32 można spokojnie skrócić. Na przykład zarówno 56, jak i 32 dzieli się przez 8.
Więc wykorzystajmy to i od razu zmieńmy sobie te liczby na nieco mniejsze. Jeżeli podzielimy jedną i drugą przez 8, to tu zostanie 7, a tu zostanie 4. I już mamy troszeczkę prostsze równanie, prawda? Więc mamy tak, 7x przez 4y równa się 7 przez 6. Co robimy dalej? No, chcemy dojść do czystego x i czystego y, więc przeszkadzają nam tutaj te dwie cyfry. Musimy się ich pozbyć. Co zrobić? Otóż obydwie strony równania mnożymy przez odwrotność tych liczb, czyli zamiast 7 czwartych zrobimy 4 siódme. Tak jak powiedziałam, zawsze obydwie strony równania możemy przez to samo pomnożyć, przez to samo podzielić. Więc teraz zobaczmy, co nam wyjdzie. 7x razy 4 przez 4y razy 7. I oczywiście to też musimy pomnożyć przez to samo, czyli 7 razy 4, to od razu sobie pomnóżmy 7 razy 4, to jest 28 przez 6 razy 7, czyli 42. I teraz dokonujemy skracania, tak? Nasze, może tym razem zielonym dokonamy skracania. Więc tak, tutaj mamy same, tutaj mamy razy, tu mamy razy, więc możemy poskracać. Czyli siódemki nam się skrócą i czwórki nam się również skrócą. A tutaj po skróceniu 28 i 42, 14, 21, 14 i 21 jest podzielne przez 7, czyli tu zostaje nam dwójka, tu zostaje nam trójka. Zwróćcie uwagę, że musimy dojść do jak najprostszych cyfr, tak? Do jak najprostszych cyfr i to całkowitych oczywiście, tak? Bo chcemy ustalić, ile jest tutaj siarki i ile jest tutaj żelaza, ile jest siarki, więc muszą to być liczby całkowite, tak? Więc musimy dojść do całkowitych i jak najprostszych. Oczywiście prościej już się nie da, więc finalnie popatrzcie, co nam zostało. Tu nam został x i y, a tu nam zostało 2 i 3. Czyli z tego wynika, że x równa się 2, a y równa się 3. Czyli wracając do naszego wzoru, mamy następującą sytuację. Po wszystkich obliczeniach stwierdzamy, że nasz tajemniczy siarczek to jest Sp2, S3. Czyli siarka jest oczywiście tutaj w siarczkach, siarka jest zawsze dwuwartościowa, żelazo jest tutaj akurat trójwartościowe, bo żelazo może mieć różne wartościowości. I nasz związek chemiczny to jest siarczek żelaza 3. I proszę zwrócić uwagę, że na podstawie tak prostej informacji <clears throat> o naszym związku chemicznym potrafimy dojść do tego, jaki to jest związek chemiczny, jak on dokładnie wygląda i jak się nazywa. <clears throat> I jeszcze na koniec zadanie drugie. Zadanie drugie będzie dotyczyło bardziej procentowego udziału poszczególnych pierwiastków, żeby to też przećwiczyć. Tak, to już mamy wykorzystane. Teraz jeszcze zobaczmy, mam nadzieję, że mam tu czystą kartkę. Jeszcze jedną. Jest czysta kartka. O, i teraz nawet dwie czyste kartki. To sobie je oddzielimy, żeby nie pobrudzić tej pod spodem. Ok, i teraz mamy kolejne zadanie. A nasze kolejne zadanie brzmi tak. Bromek pewnego metalu, o, może troszeczkę za dużo miejsca zajmie. Dobra, bromek pewnego metalu waży 184 unity. <clears throat> I teraz masa bromu stanowi 87%. No i oczywiście musimy ustalić wzór i nazwę. To jest nasze zadanie, tak? Ustalić wzór i nazwę tego bromku. No więc znowu możemy sobie napisać taki ogólny wzór naszego bromku, no bo musimy teraz wszystko to, co wiemy z treści zadania, musimy przeanalizować, prawda? Więc wiemy na pewno, że jest to bromek jakiegoś metalu. Wy już wiecie, że metale pisze się w związkach z przodu, nie metale z tyłu, więc na pewno nasz bromek będzie miał z przodu metal, jakiś tajemniczy metal. Nie wiemy jaki to jest metal, tak? I brom. I oczywiście nie wiemy, jaką ma wartościowość ten metal, więc nie wiemy, co jest naszym X-em, a co jest naszym Y-iem, prawda? Nie wiemy, ile jest metalu, tego metalu atomów i ile jest atomów bromu.
Ale co wiemy? Co wiemy? Wiemy, że masa naszego bromu stanowi 87% z 184 unitów. Więc co jesteśmy w stanie wyliczyć z tego? Jesteśmy w stanie wyliczyć, ile dokładnie waży brom w tym związku, tak? Bo skoro 184 unity to jest 100% masy, bo masa całej cząsteczki to jest 100%, a masa naszego bromu to jest 87%. I znowu mamy proporcje. Wy już wiecie, że w proporcji robimy na krzyż, tak? I tym razem mamy coś takiego. 100 razy masa bromu równa się 184 a razy 87 to jest 1000, nie, to jest 16 tysięcy i tutaj jest jeszcze ósemka na końcu, czyli 16 tysięcy 8. Musimy teraz obydwie strony podzielić przez 100, bo to 100 nam przeszkadza, prawda? Więc dzieląc to przez 100, mamy masę bromu równą 160, już tą ósemkę możemy pominąć, to zaokrąglamy tutaj, 160 unitów. Ile waży brom? Sprawdźmy, ile waży atom bromu. Atom bromu waży w przybliżeniu 80 unitów. Cóż to może oznaczać? Ano, oznacza to, że nasz Y to jest 160 przez 80 unitów, bo to jest masa jednego atomu bromu, tak? To się równa 2. Czyli my tutaj mamy 2 bromy. Zgadza się? A teraz zajmiemy się może tym naszym tajemniczym metalem. Co my możemy teraz z tym metalem zrobić? Co my możemy o nim powiedzieć? Otóż, jeżeli już wiemy, ile waży brom i wiemy, znamy masę całego związku, to możemy obliczyć masę naszego tajemniczego metalu, tak? Ile ona będzie równa? Ona będzie równa oczywiście różnicy pomiędzy masą całego bromku i masą bromu, czyli 160 unitów. I ile z tego wychodzi?
Z tego wychodzi 24 unity. 24 unity. I teraz sprawdzamy, bo być może jest to masa po prostu jednego atomu tego metalu, te 24, ale może jest to masa dwóch atomów. Sprawdźmy. Pierwsza sprawa, tak, wygląda tak. Jeżeli szukamy 24 gramy, przepraszam, unity, to trafiamy na magnez. Jeden atom magnezu waży 24 unity, ale tak jak powiedziałam, może to są dwa atomy jakiegoś metalu. Wtedy jeden atom ważyłby 12 unitów, prawda? Poszukajmy, co waży 12 unitów. Węgiel. Węgiel nie jest metalem. A może to jest jeszcze mniej, może to jest 24 podzielić na 3, to jest 8. Może tam są 3 atomy jakiegoś metalu, który waży 8 unitów. Poszukajmy. 8 unitów. Co waży 8 unitów? Nic nie waży. O, lit 7, a beryl już 9, czyli nie ma takiego metalu, którego atom waży 8 unitów. Czyli jednak może to oznaczać tylko to, że jest to jeden magnez, tak? Czyli to, co tutaj uzyskaliśmy, to jest jeden magnez, tak? Czyli już wiemy, że magnez jest 1. Czyli jeżeli sobie teraz ten związek narysujemy po naszych obliczeniach, to wychodzi nam, proszę bardzo, MgBr2. Czy wszystko się zgadza? Brom w bromkach jest zawsze jednowartościowy, dlatego że dobiera sobie do oktetu, a ponieważ bromowi brakuje jednego elektronu, więc jest jednowartościowy. I mamy tutaj dwa bromy. To znaczy, że dwa bromy dostały po jednym elektronie od kogoś. Od kogo? Od magnezu. Czy magnez może być dwuwartościowy i dać dwa elektrony dwóm bromom? Magnez jest w grupie drugiej, czyli jak najbardziej jest zawsze dwuwartościowy w związkach, więc mamy nawet metodę krzyża zachowaną też, czyli dwójka przy bromie jako odzwierciedlenie wartościowości magnezu i jedynka, której się nie pisze oczywiście, przy magnezie jako odzwierciedlenie wartościowości bromu. I nasz związek to bromek magnezu. Ponieważ magnez jest zawsze dwuwartościowy, więc nie musimy uwzględniać tego w nazwie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłam. Do usłyszenia następnym razem.